Not me.
Tell mom I don't ever wanna grow up, even if money show up and the music gonna blow up. So what? Yeah, I will be young forever, man.
Yo, siemano ludziska, z tej strony Sensii i witam was w takim dziwnym odcinku, można powiedzieć, w zapowiedzi serii z widzami. Tak, seria z widzami będzie. I pierwsze, co chciałbym powiedzieć, to <laughs> jak będę to wybierał, z kim będę nagrywał serię z widzami. Proste. Piszecie mi po prostu w komentarzach, dlaczego akurat wy chcielibyście ze mną nagrać odcinek. Możecie napisać, co chcecie, żeby było zlewcze lub poważne. Nie wiem, to zależy od was. Ja tam sobie popatrzę na to, będę wybierał sobie pojedyncze osóbki i będziemy nagrywać to, co będzie chciała ta osoba. No, albo coś tam wybierzemy razem, dogadamy się na jakim serwerze PvP, SG, nie wiem, parkour, escape. To już zależy tylko od tej osoby drugiej. No i cóż, pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, a nie na priv, w poczcie, lol. <laughs> I tak. Lol. Taki krótki odcinek, seria z widzami i tyle. No tak, to taki krótki odcinek. Taki krótki odcineczek. Mam nadzieję, że będziecie chcieli nagrywać ze mną. Mam nadzieję, że sporo będzie tych zgłoszeń czy coś. To już zależy tylko i wyłącznie od was. No i oczywiście ode mnie, jeżeli będę nagrywał. I tak, pamiętajcie. Komentarz, dlaczego wy. I tak, to już by było wszystko. Będziemy nagrywać to, co ty będziesz chciał, albo co ja, jeżeli ty tak zdecydujesz. To też zależy od ciebie, się powtórzę już po raz setny. I piszcie w komentarzach, kto pierwszy, ten lepszy, można powiedzieć, tak na pierwszy odcinek. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. Będzie fajnie z wami nagrywać. I tak, to już by było chyba na tyle z tego filmiku. A więc trzymajcie się, pozdrawiam Sensii, siema. Bum. Wybuchło.
Wouldn't it be